Co ja se mogę kupić?
Gówno! Przepraszam.
A tak, no. A jak nie niżej? Może niżej.
Nie, niżej się nie da chyba.
Nie da?
Ja bym sprawdził te boczne pomieszczenia, co tu mogą być.
A u góry chyba.
Wypierdalać. Na górze, tam na górze zrobiłem.
Aha.
Przy boss fight tu. Oprawca, no.
Gdzie jest? Ja idę zaraz tutaj. Się z nim rozprawię. A nie, bo ty już walczysz z nim. Tak, dobrze.
No, nie żyje skurwiel. Dobra.
No i bardzo dobrze, jedno pizdę mniej.
To był Hurdis.
Ja się tutaj wy... Użyj. Czego ty chcesz?
A wiesz, że te mikstury masz na H?
No wiem. No ile ty masz?
I one kurwa le...
Ile ty masz tym Tylko.
One leczą do maksa. dziewięćdziesiąt osiem jeszcze.
Nie no, zdałbyś jeszcze z dziesięć.
No dobra. Mm. Nawet nie wiem, skąd tyle mam.
Jeszcze ktoś?
Wy... Chcę stąd kurwa wyjść! Klabis. Pewien trzeba ukończyć tą arenę na koniec.
No wiem, pamiętam.
Um, o chuj.
O nie, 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 nie. O nie, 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 absolutnie zabierz to ode mnie.
A ja kurwa ten. Umieść trzy kamienie klawis, o kurwa. Dobra.
Dobra, może ja otworzę ten skarbiec.
Ja w ogóle ten...
Cześć.
Zajebałem go?
Jak? Dobra. Czego się byś spodziewał tak szczerze?
O. Dobra, jestem tu. Weź co ten, pójść na tamtą belkę, no to... Na tą i se z tej skocz.
Pff, pierdolę.
No to był kurwa skok.
Nie, po prostu... Kliknąłem czegoś i... Ja nie wiem, co ja kurwa zrobiłem. Sorry. Ja pierdolę, co ja robię? Jestem zjebany jaki. Czemu ja shifta nie klikam?
Magik.
Magik. A co, skoczył z piętra?
No tak wyglądał. No cześć, Hurdis.
No możesz mnie uchronić od tych pedałów?
Nie.
Dobra, sam se poradziłem, umrę.
Sam, sam, z Hurdisem się napierdalam w tej chwili.
Powodzenia.
No i piedestał. Myk. No co tam siorbasz?
Picie?
Pochwal się jakie. Alkohol?
Mhm.
Nieładnie.
No nie piję, jestem sportowcem.
No kurwa, niezły sportowiec. Łysy, żeby się nie pocił.
Zamknij pizdę. Przynajmniej nie mam cipowatej fryzury.
A nie widziałeś mnie w tej fryzurze, więc nie pierdol.
Widziałem, widziałem. Wiem wszystko.
Zmieniłem ją od kiedy ostatni raz widziałeś.
Um. Cześć, Lucjuszu.
Ja pierdolę! Gangbang.
Ja biję ten kryształ. I przy okazji Hurdini jest głodny, nie pasuje.
A dostał ode mnie w pierdol.
Czekaj, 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 czekaj chwilę.
O kurwa. No, czekam tu. Kurwa, wybuchowa fiolka?
Nie, broń Boże.
Ja mam jeszcze ich dwadzieścia dziewięć, więc nie pyskuj, kurwa.
Jak nie ma miejsca? Czekaj, bo ja nie mam miejsca.
No wypierdol coś nieważnego, kurwa, nie?
Twoją rodzinę, no dobra, muszę to zrobić.
Ej, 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 ej.
<laughs> Co?
Nie wolno tak nazywać swojej rodziny, Szymusiu, co ty?
Ja nic nie powiedziałem, daj mi spokój. A, bo ja to za darmo mogę wziąć.
No?
Pierdolę. Ja się tak rozglądam, rozglądam.
<laughs> To jest kurwa ten, twój kwatermistrz. Ta szafka.
Aha. Aha.
Zresztą patrz na oznaczenie, nie?
Aha.
No, chodź tu, chodź tu.
Tak.
To trzeba użyć.
No, starszą.
Dzięki!
E, Chciałem...
Twoja pomoc jest niedoceniona.
<laughs> Chciałem ich. Ale nie wiem, to chyba tak średnio.
Chcesz mnie podnieść?
No dobra, daj mi chwilę. Ile ci zostało?
A, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście.
Się.
O, lubię ten etap.
No jest ok. Ej! A możesz... Ale nie, ale...
O kurwa! <laughs> Zauważyłem, że to się pali i to był taki odruch.
A dajesz mi dziesięć apteczek za to.
<laughs>
dziesięć, bo już apteczek nie mam przez ciebie. Daj mi. dziesięć apteczek.
A no tak, tu mieliśmy iść.
Skacz.
Nie, tu się będą później respić przeciwnicy.
Trzeba odkryć tajemnicę tej zjebanej świątyni.
Nie wiem, no może zobaczyli twojego siurka i zrezygnowali, żeby nam dalej dać.
Gdyby zawsze chodziło o rozmiar siura, dalej żylibyśmy w średniowieczu.
Aha. Co my przegapiliśmy?
Może nie wiem, gdzieś leży twój mózg.
Nie. Jest już, on jest na miejscu.
A jak chuj to musi być gdzieś... Nie wiem, tu dźwigni nie ma. Nie ma tutaj też innego wy... Tutaj są drzwi obok. Ale...
Jakie drzwi?
Ja pierdolę.
Co?
Patrz, tu kurwa.
Ja pierdolę.
Idioci jebani. Bardzo polubią.
No.
Ho. Magik. Granat!
Co?
Mam sześćdziesiąt dziewięć apteczek plus.
sześćdziesiąt dziewięć.
Chciałem ci pomóc.
Kutasiem. Pomóc!
No zabić go.
Ulecz mnie.
Tak, co, ale łuki są tu fajne.
Okej.
Ja nie wiem dlaczego pojebało mi się coś. O wy kurwy! Możesz wypierdalać łaskawie? No. Nie wiem, trzeba ich kurwa zabijać, bo kurwa normalnie nie rozumieją, nie? A może jestem pacyfistą? O ty kurwo. I nie ma główki. Tracą dla mnie głowy, nie? To są dżentelmeni.
O dobra, jednak tutaj jest. Tak, tak czułem. No to dealer. Taktyka.
Taktyka taka, że mu wpierdolę nareszcie.
On ma małego, my mamy dużego, pamiętaj.
No, duży penis płaci siedem złotych, mały płaci pięć złotych za toaletę.
No to on jest koniecznym bossem i kończymy tę przygodę, widzowie.
No pojebało go coś. Jeszcze mu strzały powyrywam. Tak żeby bolało bardziej.
Mroczna różdżka.
Mistrz różdżek.
Hmm.
Wow, jakie mocne zakończenia.
Ocaliłeś nas. Hellraid epilog. Nie ścierp.
Jej!
Wow, pokonałem. Wow, wow.
I udało się!
No i co?
Yeah!
Jest, nie dostałem kurwa na osiągnięcie za to gówno.
No i chuj. Jak na razie, kurwa. Mm. Jak widać, taka ciekawostka. Hellraid został nagrany przed skończeniem Dying Lighta jeden i Dying Lighta The Following. Więc, no. Więc się pewnie też pojawi przed tymi seriami.
Hmm, hmm. No cześć.
Nie będę się, nie będę się żegnał, powiem tylko, że Szymi to jest jebany kutas.
Yy, żegnam, Szymi. Miłego dnia.
Hej!
Siema.
Tak mi mówi twoja stara.
Kto?
Wbija mi do chaty, a ja jebię ją w dupala.
Jebie.
Ej!
Co?
Twoja stara pojebana.
Jaka?
Robię trap do rana, ona schodzi na kolana. Hej!
Siema.
Tak mi mówi twoja stara.
Kto?
Wbija mi do chaty, a ja jebię ją w dupala.
Jebie.
Ej!
Co?
Twoja stara pojebana.
Jaka?
Robię trap do rana, ona schodzi na kolana.